<laughs> How's that? Better? Marcel? Jeśli jest na sali jakiś lekarz albo trener personalny. Pomocy! <laughs> I'm weak! No, no, that! I can do this! Okej, pomóż. Moi drodzy widzowie, to dla was te ćwiczenia. Chcę was zmotywować do zdrowego trybu życia i siebie przy okazji. Urodzinowy prezent trzeba używać. Dobrze robię? Są tam znawcy ćwiczeń? Dobrze? Tak się robi to ćwiczenie? Jak ktoś się zna, to proszę się wypowiedzieć w komentarzach.
A ty zacząłeś już ćwiczyć? Jeśli nie, to dlaczego? Co? Co jest? Co, nie chcesz być zdrowy? Nie chcesz żyć wiecznie aż do 50? Doktor Daktyl powiedział, jeśli chcesz dożyć starości, to musisz ćwiczyć. Więc serio, zdrowie psychiczne, fizyczne, polecam zacząć ćwiczyć. Ja zacząłem, <laughs> więc i ty musisz zacząć. Pozdrawiam.